I zwracajcie uwagę, ja będę wam mówił, czy on robi dobrze, czy źle. Ale jest bardzo dobrze, to jest idealna wysokość na lądowanie. Tak, dociągnij. Popatrzcie, pokazuję mu już sterówkę. Tak. Tak, jeszcze, jeszcze, jeszcze trochę. No i chuja, no i se mogę. Może to zobaczy. No gaś, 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 gaś. Pokażcie mu wszyscy krzyża. Na chuj to piłujesz, paliwa szkoda. Wyłącz, kurwa, wyłącz!
Wyłącz!
No wyłącz, kurwa!
Jebut!
Kurwa, ale no, chłopie, no ile można?
<laughs>
No półtora godziny potrzebuję na analizę. No i z wiatrem, no jasne.
Dobrze jest.
Się obrócić.